Taki fajny.
Góral, chodź, góral!
Dobra, ale teraz ogień. Ostatni, uwaga.
Nie świeci się! Ej! Nie włączyłeś!
Nie świeci się, Piotrek!
Nie włączyłeś!
Dobrze jest. Trzy, cztery.
Proszę, chodź!
Klusia, chodź! Stań tutaj, Klusia. Stań, stań tu, Klusia. Stań się tu. Powiedz, że lubisz Murzyna.
Lubię Murzyna.
I, i co jeszcze?
Ja cię też.
Życzysz gościom na weselu wszystkim, wszystkiego dobrego, powiedz. Życzę wam wszystkiego dobrego. Powiedz, no. No powiedz, Klusia.
Życzę wam.
Powiedz, życzę wam wszystkiego dobrego.
Ja lubię tatusia.
O! <laughs> Jak ładnie, no.
A którego tatusia?
<laughs>
Bo tu kolejne są, uważajcie, uważajcie.
Amelia, którego tatusia nie lubisz? Amelia, którego tatusia nie lubisz?
Nie, no, jak mogę.
Tatusia.